Cześć, siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj pierwszy raz w historii kanału zanurkuję w Bałtyku. Jest tutaj duże molo i ogromna plaża. Latem tysiące ludzi korzysta z tych miejsc, więc na pewno są tutaj jakieś skarby. Sprawdźmy to, lecimy do wody.
Meduza! Bałtycka meduza! Zobaczcie, jaka fajna! Ojoj! Co to jest? O, krótka! Magdalena Sebastian! Co to za ryja? Telefon! Oj! Zobaczcie, ale to iluzja na szczęście! Zobaczcie na to! O kurde! Prawo jazdy! Ktoś zgubił prawo jazdy! Będę sobie to oddać! Co to jest? O, krew w środku!
Zobaczcie! Wszędzie świeże monety. Ale wszędzie zachodzi. Zostają ludzie wolno na wszystko. Zobaczcie, ile łatwych ryb wszędzie. O co tu chodzi? To daleko. Zobaczcie, ile ochot. Ja. Jeszcze na końcu mola. Jakieś schody. Głęboko pod koniec mola to jest wstyd. I pół metra. To to jest. To chyba tu świeci. Tak. Nic nie zrobię, bo ja otworzę nie tak ludzi. O kurde. Ja. Oho, Co to zrobiło? Otwierają się jeszcze słuchawki! Ktoś zgubił słuchawki! Join me in! No przygoda! To się świeci! Kurde! Nie ma sprzętu, żeby to zabrać! Za to zachowane! Ja! Jakiś telefon? Jakiś konstrukcja! Pamiątka Ola! Chorągwa! Widzicie ją? Jaka duża chorągwa! Coś tutaj jest! Orze! Żony! Prochy! O kurde! To jest kartka! Żona zmarła dnia dwudziestego drugiego czerwca, nie, nie idzie. Ja pierdzielę! Odkładam to, to gdzie znalazłem.
Chciałbym podziękować moim nowym wspierającym Łukaszowi i Zosi Fibich ze Szczecina. Dziękuję pięknie za wsparcie, jest to dla mnie mega motywacja do dalszego działania. Ogłoszę jeszcze szybko zwycięzców konkursu z poprzedniego filmu. Nagrody wygrywają Elżbieta, kolega o niku R G L oraz Piotrek Wędkarstwo. Napiszcie do mnie na e-mail, żeby odebrać swoje nagrody. To znaleziska z dzisiejszego dnia. Najbardziej szokującego znaleziska tutaj nie ma, bo zostało na dnie Bałtyku, tam gdzie je znalazłem. A mówię tutaj o urnie z ludzkimi prochami. Tak naprawdę to nie wiedziałem na samym początku, co trzymam w ręku i co znalazłem, ale gdy tylko się zorientowałem, to starałem się zachować z jak największym szacunkiem. Dobra, pokażę Wam teraz resztę rzeczy, które dzisiaj udało się znaleźć. Mamy tutaj prawo jazdy pani Pauli. Postaram się odnaleźć ją na Facebooku lub w internecie i jej zwrócić to prawo jazdy. Ciekawe jest, dlaczego w ogóle ono tam było. Czy może ktoś jej ukradł portfel i ono wypadło, czy wyciągała coś z portfela i jakimś nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności wypadło jej samo prawo jazdy. Nie wiem. Może poznamy tą historię, gdy się z nią skontaktuję. Mamy też tutaj ciężarek wędkarski. Jak widzieliście, niestety ten ciężarek wędkarski ciągnęła za sobą ryba, która miała w paszczy haczyk. Nie mogłem, nie miałem umiejętności ani narzędzi, żeby wyciągnąć sam haczyk, więc postanowiłem chociaż odciąć ten ciężarek, żeby cokolwiek ulżyć tej rybie w cierpieniu, bo próbowałem naprawdę, uwierzcie mi, ale bez specjalnych szczypcy w tych grubych, gumowych rękawiczkach nie dało się wyciągnąć tego haczyka. Ja wiem, że prawdopodobnie ona i tak zginie przez ten haczyk, no ale teraz przynajmniej będzie mogła się poruszać. Zrobiłem ile mogłem, przykro mi, że tak to się skończyło. Mamy też tutaj całą masę monet, które znalazłem praktycznie na oczy, wachlując dno przy tych słupkach, gdzie ludzie zrzucali je do morza. Widzicie ten słupek i te monety na nim? Ludzie rzucają je na szczęście i jeżeli taka moneta nie spadnie na dół, to życzenie się spełni. I dlatego właśnie ja znajduję ich tyle tam na dole. Tutaj jest to, to takie troszeczkę, można powiedzieć, kontrowersyjne, czy rzucać te monety, czy nie rzucać. One nie powinny być na dnie Bałtyku, bo tak naprawdę to zwykłe teraz śmieci. One uwalniają różne szkodliwe substancje, bo takie metale nie występują normalnie w środowisku, więc nie powinny tam być. Ja ich trochę pozbierałem, myślę, że to jest około pięć sześć złotych. Są też monety z jakichś innych krajów. Widziałem też jakieś, o, eurocenty.
Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu, jak uważacie, czy powinienem był zbierać takie monety, czy powinienem był je tam zostawić. Ktoś tak naprawdę rzucał je, żeby spełniło mu się jakieś tam jego życzenie. Napiszcie, co myślicie. Kluczyki oraz kłódki. Tutaj jest akurat element kłódki, ale tutaj jest cała. Magdalena i Sebastian, dziesiąty, dziewiąty, dwudziesty drugi rok. Albo się wypięła, albo ktoś ją odpiął, albo spadła przy zakładaniu. Nie wiem, jaka jest historia, ale to też są śmieci tak naprawdę. Ludzie wrzucają te klucze po zapięciu kłódek na barierki, na molo. Podejrzewam, że jakbym wziął te klucze i zaczął próbować otwierać kłódki, które tam są pozawieszane, to któraś by się otworzyła. Dalej tutaj kolejna kłódka, taka bardziej już zajechana, e-papieros, orka. Wow. Ale ma brudne zęby. Słuchawki J B L-a. Musiały być niedawno zgubione, bo w dobrym stanie. I telefon Huawei. Z tyłu jest taki oto pokrowiec. Zobaczmy, czy coś tam jest. Nie ma. Tutaj coś było, chyba jakiś numer telefonu, ale jest niekompletny, bo widzę sześć co najmniej cyfer tylko. Trzech brakuje. No i troszeczkę śmieci. A tutaj jest siatka, w której były zaplątane ryby. Jedną się udało uwolnić, druga już niestety nie żyła. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze znaleziska. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!